Pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, już z Italii, długa podróż, ale prosto do tego miejsca, gdzie chciałem przybyć. W drugi dzień dwa tysiące dwudziestego roku, właśnie do Trnawy, niedaleko Bratysławy, bo zaledwie czterdzieści kilometrów od Bratysławy. Jesteśmy przed katedrą świętego Jana Chrzciciela w Trnawie, gdzie właśnie, gdzie właśnie spoczywa w podziemiach biskup Paweł Hnilica. To właśnie tutaj w dwa tysiące szóstym roku, kiedy był jego pogrzeb, później jego ciało złożono właśnie w podziemiach. Ja Panu Bogu dziękuję, że dzisiaj mogłem tu dotrzeć, bo ten dzień dzisiejszy jest szczególny. To kolejna rocznica jego święceń biskupich. Drugi dzień Nowego Roku. Pamiętam, jak zawsze wspominał ten moment, kiedy przyjął święcenia biskupie, mając dwadzieścia dziewięć lat w Rożnawie od biskupa Roberta Pobożnego. Dlatego, no, jak można się nie cieszyć? I dziękuję bardzo już księdzu Peterowi, który tutaj z kurii właśnie trnawskiej towarzyszył mi. Właśnie muszę tutaj przytoczyć, bo ksiądz Peter towarzyszył, nazywa się
Dyrektor
dyrek-, dyrektor, tak?
arcybiskupskiego uradu.
Dyrektor właśnie arcybiskupstwa tutaj, całego domu biskupów, ksiądz Peter Śli, come?
Simko.
Simko. Ksiądz Peter Simko. Bardzo dziękuję księdzu Peterowi za to, że, że tyle serca okazał, że, że otworzył katedrę, że mogłem sprawować tam Eucharystię, że potem przeszliśmy do podziemi, to wszystko w naszym programie dzisiejszym. No i niech Pan Bóg też błogosławi na ten nowy rok. No i przekazuję życzenia dla księdza biskupa, ordynariusza tej diecezji, a biskup się nazywa
Orosz.
Orosz, biskup Jan Orosz, a więc modlimy się też za biskupa Jana Orosza, całą archidiecezję trnawską polecam wam.
Jan, Jan, Jan Orosz.
No naprawdę szczęśliwy jestem, że tu dzisiaj jestem, w tę rocznicę święceń biskupa Pawła Hnilicy. Allora carissimi, quanto bello arrivare proprio in questo luogo direttamente dall'Italia. Voi sapete, secondo giorno dell'anno, ma io sono arrivato a Trnava, quaranta chilometri da Bratislava, dove è seppellito in questa cattedrale. Poi vedrete adesso, in questa cattedrale c'è stato seppellito il mio carissimo vescovo, che mi ha dato tanto, vescovo Paolo Hnilica, eh, è morto nel duemilasei, ma oggi, perché due eh, gennaio millenovecentocinquantuno è stato lui proprio ordinato vescovo. Guardate, non è un caso, ma ringrazio anche eh, padre Peter Che lui è direttore eh, qui, eh, fa la, diciamo, eh, si occupa per tutta la curia, per eh, diciamo, eh, casa del vescovo, ma poi certamente eh, ci ha aperto la, questa cattedrale e io potevo celebrare messa e poi siamo scesi sotto le grotte. Auguri per eh, questo nuovo anno. Bóg zapłać. Grazie. Dziękuję.